Wycieczki Haneczki. Słuchajcie, w teczkach Haneczki znalazłam wycieczki Haneczki. Jestem na wycieczce na nielegalu. Na nielegalu, bo mówiłam wam przecież, że osobom w moim wieku nie wolno wychodzić na spacery. Można wychodzić tylko do kościoła, sklepu i lekarza. A ja się wymknęłam na wycieczkę, nielegalną wycieczkę. I mam z tego wielką radość, bo wyszarpuję swoją wolność po malutkim kawałeczku. Wolność z niewoli wyszarpana jest bardzo smaczna. I teraz jest tak. Będę tę wolność wyszarpywać aż do momentu, kiedy znajdę i zdobędę wolność w całości, nie w kawałkach. I tego życzę sobie i wam.